No dzień dobry moi kochani, mamy już środę, Jezu, cały czas mówię, że jest czwartek. Mamy dzisiaj już środę, także dzisiaj jest dzień high heelsów. Lecę sobie wieczorem o 20:30 na trening. Miałam wstać rano pobiegać, nie wstałam oczywiście, wszystkie budziki wyłączyłam. Oczywiście to jest ta sama historia, cały czas nic się nie zmienia. Zaspałam, ale ogarnęłam się dosłownie w pół godzinki. Nie, w 40 minut się ogarnęłam, umyłam, umalowałam, uczesałam i muszę jeszcze przepakować torbę, bo wczoraj miałam torbę na siłownię do pracy, a dzisiaj mam torebkę, więc szybko sobie muszę wszystko przepakować i lecę do pracy. Wiecie co, dzisiaj jest taki dzień, gdzie jestem zła na siebie, że nie wstałam i nie pobiegałam, ale wczoraj do późna montowałam film. To, że montowałam chyba z 2-3 godziny, to i tak nie jest tak źle tak naprawdę, gdzie ja jeszcze nie umiem tak naprawdę montować, więc ja tylko poucinałam to, coś tam muzyczkę pododawałam, no nie wiem, staram się coś kombinować nowego. To słuchajcie, Boże, w ogóle jaki mam podkład na ustach. Dobra, trudno. No i słuchajcie, montowałam to do późna, potem robiłam z kolei miniaturkę do filmu i już była północ, więc to już trochę mi czasu zajęło w ogóle. No i co, wstałam dzisiaj o 7:00, miałam budzik na 5:50, ale nie, stwierdziłam, że ja muszę się wyspać. Po prostu ja mam tak, że ja muszę pospać przynajmniej te 7 godzin. Dajcie znać, jak wy macie. Mamy czwartek i idę zaraz na terapię, wychodzę z domu. Chodzę na terapię już od bardzo długiego czasu. Chodzę na kolejną terapię. Mam ją co tydzień w czwartki na 8 rano, także no jest godzina w tym momencie 7. Zbieram tutaj wszystkie rzeczy i wychodzę z domu. Dzisiaj nastał taki dzień, gdzie nie mam obiadu do pracy. Zazwyczaj właśnie w czwartki nie mam tego obiadu, z tego względu, no, że w środę chodzę na high heelsy i nie mam czasu zbytnio. Wolę troszkę pospać. Też te zajęcia są późno, więc późno wracam do domu. No i dzisiaj kupimy sobie coś od Rollo. Dajcie znać, czy was to nie wkurza, że ja mówię kupimy, zrobimy i tak dalej. Postaram się to zmienić. Nie wiem, czemu tak w ogóle mam, że nie mówię, że ja coś zrobię, tylko że my coś zrobimy. Tak już po prostu mi się to nasuwa samo z siebie i dosłownie bardzo ciężko jest mi to zmienić, ale postaram się. No i co? I dzisiaj jeszcze mamy zajęcia na siłowni, ale nie wiem, czy na nie pójdę z tego względu, że cały ten tydzień miałam jakieś zajęcia i ja się na nie nie wyrabiałam, dosłownie. Mam tyle pracy, że jakieś nadgodziny cały czas wpadają i No nie wyrabiam się z robotą po prostu. I z tego względu myślałam o tym, żeby zmienić okoliczności, żeby nie chodzić sfrustrowana. No i jedynym możliwym sposobem jest to, żebym wykupiła jakiś plan treningowy albo żebym go sobie sama zrobiła. I teraz się zastanawiam, co mam zrobić i poważnie do tego już podchodzę. No nie chcę chodzić sfrustrowana. Ogarniam wielu rzeczy, ale próbuję cały czas. Także mam nadzieję, że trzymacie za mnie kciuki. Wiecie co? Chciałam Wam dać taki mały update odnośnie terapii, co tam dzisiaj powychodziło, bo ogólnie wyszły dosyć ciekawe rzeczy, ale też trudne rzeczy. Jestem zadowolona dzisiaj po sesji, jednakże dużo rozmyśleń w mojej głowie i zezłościłam się, jak doszłyśmy do tego, a z drugiej strony poczułam taką ulgę. Wiecie, jak to jest, że rozmawiacie z kimś i na przykład ta osoba mówi coś, co jest zgodne z wami i czujecie taką ulgę. I ja właśnie taką ulgę dzisiaj poczułam, więc to na pewno była prawda. Ale teraz muszę nauczyć się rozdzielać to, że ja mogę czuć i moje emocje to jest jedno, a rozwiązywanie danego problemu to jest drugie. Wiem, że chodzenie na terapię to jest bardzo, bardzo dużo w moim życiu. To mi tak wiele daje. W ogóle mam inny pogląd na różne rzeczy. Też dzisiaj po tej terapii od razu, mimo ciężkiego dnia w pracy, jakoś tak nie miałam takiej frustracji w sobie. No, to było coś niesamowitego, że ja umiałam szukać rozwiązań w dniu dzisiejszym. A dotychczas, no, cały ten tydzień chodziłam mocno sfrustrowana, chociaż starałam się szukać pozytywów, jednakże to frustracja cały czas rosła w jakimś stopniu, a dzisiaj tak czuję, że ona jest zatrzymana i we mnie pracuje we mnie dzisiejsza sesja. No, polecam każdemu iść na terapię. Jeśli Was nie stać, to poszukajcie terapii na NFZ. Pewna osoba zrobiła coś dla mnie niesamowitego, dlatego kupiłam jej kwiaty i idziemy jej to wręczyć.
Słuchajcie, mamy już niedzielę. Ja sobie zrobiłam totalny reset w ten weekend. Totalny. Oczywiście coś tam popracowałam w ten weekend, ale, znaczy coś tam, popracowałam naprawdę, ale no potrzebowałam takiego totalnego odcięcia się od wszelakich obowiązków moich. Zrobiłam sobie kawkę w moim ulubionym kubku i wiecie co? I dzisiaj mi wyskoczył TikTok chyba, albo no jakiś Reels czy coś tam, no nie wiem. I wyskoczyło mi, że wiecie, odnośnie świąt i tam było ciasto świąteczne, takie jakby francuskie z nutellą w środku i to tak się zawijało w kształcie choinki. No i po prostu ja już się nie mogę doczekać vlogmasów. Ja pierwszy raz w życiu będę nagrywać vlogmasy. I jeju, ja normalnie jestem zajarana, ja kocham święta, po prostu to jest najlepszy czas. Dla mnie zima to jest najlepsza pora roku. Najlepsza to ja bym mogła, nie wiem, mieszkać na jakiejś Grenlandii albo nie wiem gdzie, gdzie jest zimno, gdzie jest śnieg, gdzie chodzi się opatulonym. Ja kocham tą porę roku. No i pamiętam, że rok temu właśnie kupiłam sobie ten kubek z Tigera i byłam taka zajarana, jak było zimno, śnieg padał i tak dalej. No, ale wracając do tego resetu. Musiałam sobie zrobić taki reset, wiecie, no, pracuję cały, w sumie to ja pracuję od nowa. Pracuję praktycznie cały tydzień, w sensie 7 dni i to nie jest, wiecie, to nie jest nawet zdrowe, bym powiedziała, no bo człowiek jest wykończony. No. Zapracowałam, nie. A mianowicie tego słodziaka, tak? To jest Simba. Mam Simba pod opieką teraz. Na dłużej, bo do 30 lipca. No i to jest taki kochany słodziak, że nie mogę. Ja strasznie kocham koty. No i co? Byliśmy sobie trochę na balkonie, trochę nie na balkonie. Jest w ogóle, ja dzisiaj mówię od czapy. Ej, wiecie co? Ja dzisiaj mówię od czapy i trochę chyba wybiłam się z rytmu. Zaraz się pogubicie. I ja już jestem pogubiona, co ja w ogóle mówię. No więc zrobiłam sobie taki totalny reset, w sensie leżałam tylko, nawet nie biegałam, w ogóle nic się nie ruszałam, ale przez to Z jednej strony fajnie, że odpoczęłam, bo czuję, że ja jestem wyspana w końcu, a z drugiej strony czuję się słabo tak mentalnie. Ja ogólnie sobie wykupić plan treningowy, bo z racji tego, że mam tak dużo pracy, nie wyrabiam się na zajęcia. No a że na terapii rozmawiałam o tym, że muszę zmienić okoliczności, no to zmieniając okoliczności, to zmienię je w taki sposób, że sobie wykupię plan treningowy i sobie będę działała według tego planu. Tak. Słuchajcie, o ile ta spoko wyszła, to ta jest jakaś za gruba. Nie, nie, to jeszcze nie to, jeszcze nie to, ale no jeszcze muszę raz spróbować. Byłam tak zmęczona, że dosłownie zasnęłam głową. Słuchajcie, ja sobie robiłam te brwi, uczyłam się robić brwi. No ale one nie wyszły jakoś super, ale dobra. I zasnęłam po prostu głową, dosłownie głową w... Tak wiecie, że na brzuszek i głową w kanapę. I po prostu chyba tak spałam z godzinę w ogóle, dosyć mało jak na mnie, bo ja jak sobie drzemkę robię, to na 4 godziny dosłownie. <clears throat> No i wstałam, patrzę, a brwi w bardzo dobrym stanie, także ten żel z Claresy jest fajny, tylko jest fajny, jeśli chodzi o to, że czuję, że taki zlepek na tych brwiach, ale moje brwi są bardzo niesforne i on tak nie do końca, mam wrażenie, że mi fajnie podniósł te brwi. Mam też ten z Got to Be, ale chyba nie do końca go lubię. Przepraszam. Chyba nie do końca go lubię. A jeśli chodzi o ten pisak, to też jest bardzo fajny i tylko zastanawiam się, bo to jest ten taki numer 1. On jest najzimniejszy, potem jest 2, on jest ciepły i 3, on jest taki bardzo ciemny. No i chyba ta jedynka najlepiej, ale zastanawiam się, jak ten ciepły albo ten najciemniejszy. No, ten najciemniejszy chyba by był za ciemny, takie mam wrażenie, a ten ciepły by nie pasował do odcieniu moich brwi. Idę zrobić sobie jedzonko i czekam na tatę Simby, bo mam mu podwieźć jeszcze puszeczkę i patrzcie, jak on słodko śpi. Dobra, jabłuszka mamy już pokrojone i teraz będę się przygotowywała do zrobienia masy. Ja pokroiłam jabłka w takie Tam było, że w plasterki, na tarce można, ale ja pokroiłam w kosteczkę. Moja mama tak zawsze robiła i w sumie chyba i moja babcia też, więc taka forma smakuje mi najlepiej. Dobra, wsypałam tutaj 200 gram mąki, szczyptę soli, 3 łyżki erytrytolu i do tego jeszcze 2 łyżeczki proszku do pieczenia. Dobra, w tej miksturze mamy jajka, 2 jajka i 250 około mililitrów mleka. Ja nie mam trzepaczki do jajek, nie miałam jak tego ubić, po prostu to wymieszałam. I składniki teraz łączymy mokre do suchych. Jako że nie mam miksera, muszę to mocno wymieszać ręką, już trochę to wymieszałam, grudki dalej są. No i połączymy sobie te składniki. Muszę ogólnie zaopatrzyć się w mikser, ale na ten moment radzę sobie jak mogę. No i proszę bardzo, mamy tutaj już kolejne placuszki, a to już usmażone. Oczywiście jednego musiałam zjeść i powiem Wam, że naprawdę bardzo, bardzo smaczne. Tylko wiecie co, dodałam do tej masy trochę jeszcze tego erytrytolu, bo jak dla mnie mało słodkie, ja lubię słodkie. No i myślę sobie w ten sposób, że co mi daje to porównywanie się tak naprawdę i to tylko powoduje, że czuję się gorzej i nie ma co się porównywać, bo każdy z nas ma inną drogę i każdy z nas idzie własną ścieżką. Takie porównywanie się może powodować, że przestajemy coś robić, co kochamy, co nas interesuje, o czym zawsze marzyliśmy. Bo na przykład nam to nie wychodzi tak dobrze jak tej osobie, bo mi to wychodzi gorzej, bo mnie na przykład, nie wiem, bo mi nie wychodzi to tak fajnie, bo ja nie mam tego, a ta osoba to ma, bo ona... No właśnie, to jest taki, wiecie, pęd takich myśli niepotrzebnych tak naprawdę. I ta osoba doszła do tego momentu, bo szła inną ścieżką niż ty, no niż na przykład ja. Wiecie, zabawa polega na tym, że tak naprawdę ktoś może nie startować od zera, tak naprawdę od samiutkiego zera, tylko może już być w trakcie tej drogi, dlatego tak się dzieje. I najważniejsze jest to, żeby się nie poddawać i żeby iść tą swoją drogą i konsekwentnie dążyć do celu. No bo jeśli się poddam, ja, poddasz się ty, no to jak chcesz ja czy ty dojść do tej mety, o której myślisz? No nie da się tak. Dlatego nie ma co się porównywać i trzeba po prostu iść po swoje i pomyśleć w ten sposób, że okej, teraz jest tak, ale nie wiemy, czy za jakiś czas może będzie lepiej i będziemy progresować, tylko jeśli my sobie nie dajemy czasu na ten progres, to To nie wypali, po prostu, to nie wypali. I nie chcę, żebyś ty albo ty właśnie się poddała, tylko dąż do swojego upragnionego celu. Nie poddawaj. Patrzcie w ogóle, jak to już fajnie wygląda. I naprawdę tego sporo wyszło, bardzo dużo. A tutaj jeszcze tyle masy mam i tu jeszcze na patelni. Także no działamy dalej. Słuchajcie, się załamię. Chciałam nagrać, jak zmyłam sobie buzię po pracy i tak dalej. I chciałam postawić ten telefon na takiej szafeczce i on po prostu spadł. I zbiłam całą szybkę. Mimo tego, że jest szkło hartowane, to jest zbity. Także mamy pierwsze straty w nagrywaniu. Kurde. Jako że wcześniej robiłam racuszki do pracy na 2 dni, to teraz spróbowałam zrobić leczo. Mamy tutaj ryż, oczywiście po 50 gram w jednej i w drugim. No, na pół sobie tam przedzieliłam i zrobiłam leczo w garnku. Myślę, że na spokojnie to starczy na te dwa posiłki. Jeszcze muszę podliczyć kalorie tylko, ale powiem Wam, że pierwszy raz w ogóle robiłam leczo, tak, mam 27 lat i pierwszy raz robiłam leczo, ale chciałam Wam powiedzieć, że nie smakuje ono jak może babci albo mamy, ale do pracy jest ok. Myślę, że tak w ogóle już pod koniec gotowania tak sobie pomyślałam, że fajnie by było na weekend zrobić leczo, ale takie, wiecie, full wypas, że pomidorki fajnie sparzyć i w ogóle tak wszystko fajnie podsmażyć. Miałam takie <laughs> picobello, po prostu wow, wow, ale na ten moment też jest w porządku. Miałam ograniczony czas, więc na szybko taki posiłek też jest ok. Jest zdrowo, jest wege i przede wszystkim nie będę się po tym źle czuła, tak, bo tutaj są tylko warzywka, pasata pomidorowa i ryż. Także wszystko zdrowe. Dobra, słuchajcie, ja już sobie skończyłam gotować. Ogólnie jestem cała w sierści kota, bo chyba z 10 razy próbowałam się z wami tutaj pożegnać, ale niestety kot po prostu mi tak zajmował moją głowę. Słuchajcie, ja właśnie idę zaraz się kąpać. Ogarniam swoje włosy, bo jestem, widać, jeszcze w ubraniu po treningu. Dzisiaj sobie biegałam na bieżni. I co chciałam powiedzieć, że pamiętajcie, dziewczyny, <laughs> zabezpieczamy swoje końcówki serum silikonowym, żeby nam się nie rozdwajały końce i żeby chronić przed uszkodzeniami podczas snu. Ale tak na serio, znaczy to było na serio, ale chciałam jeszcze podziękować bardzo, bardzo każdej osobie, która to obejrzała, nawet w połowie, i to już będzie dużo.
Chcę podziękować ogólnie, że cały czas Was trochę przybywa. Tu jedna, tu dwie osoby, tu jakiś like, tu jakiś komentarz. Bardzo dziękuję, jestem wdzięczna. Też możecie się wypowiadać, czy chcecie coś nowego widzieć na tym kanale, czy coś Was interesuje. Też możecie śmiało pytać, czy o terapię, czy o jakieś różne rzeczy związane z tym, co się dzieje u mnie. Ja naprawdę bardzo chętnie odpowiem i bardzo chętnie z Wami sobie porozmawiam. Także co? Dziękuję jeszcze raz za oglądanie. Będzie mi miło, bardzo miło, jeśli zostaniesz ze mną na dłużej i będziesz wspierał mnie w rozwoju. Wspierał w sensie, że będziesz oglądał i tak dalej, będziemy sobie gadać. Takie wsparcie, nie żadne inne, spokojnie. I co? Widzimy się do następnego. Pa!